Siemanko widzowie, chwilę mnie nie było, ale już wracamy z Bendy and the Ink Machine i pozostałymi seriami na moim kanale, także zaczynamy tutaj na samym początku chaptera czwartego. Wiemy, że wredna Alice Angel porwała nam Bendiego i zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Jest to sam początek czwartego chapteru, jak już zdążyliście zauważyć. Podejrzewam, że będzie dużo strasznego tutaj, ale damy radę, jak to jak nie by. Są kroki, siema Bendy. No ja myślałem, że tutaj Ink Demon będzie naszym początkowo głównym zmartwieniem, ale nie! Ale tutaj Alice stwierdza, ej, popsujmy plany. Jest tutaj coś. Four Times Island, Money. Coś złego się tutaj dzieje. Ja mam troszeczkę siarki na plecach. Podejrzewam, że nasze główne zadanie zratować Borysa może być dość utrudnione. Ale damy radę, spokojnie, ja tak, ja lubię mówić.
Definitely something missing here.
Aha, czyli musimy znaleźć tutaj go, koło, żeby odkręcić wszystko, odkręcić tutaj los. Podejrzewam, że dopiero teraz to koło się pojawi w tym pomieszczeniu. Może nie, chociaż zauważyłem, że tutaj jest taka mechanika, że czasami coś się pojawia dopiero jak potrzebujemy tego. Możemy pięć razy przechodzić obok, ale nie, nie podniesiemy tym razem. Jednak doszliśmy do drzwi i mamy się cofnąć, pamiętajcie o tym. O, co tutaj się dzieje? Tu są chyba jacyś ludzie zamienieni. Locate, co tam było? Locate a secret passage, czyli zlokalizować sekretne przejście. O to w tym chodzi. W ogóle jak tam przed świętami u was, widzowie? Jak u was przed świętami? To mnie bardzo ciekawi. Tutaj nie możemy nic podnieść. Sporo więcej pracy jest, ale dobrze. Dobrze. Gdzie może być sekretne przejście? Jest jakaś podpowiedź.
They told me I was perfect for the role.
Alice tutaj.
Absolutely perfect.
Now he want me to go tomorrow.
Now Joey's going around saying things behind closed doors. I can always tell. Now he wants to meet again tomorrow.
Ja muszę sobie podgłośnić, chociaż to będzie za chwilę się skończy tym, że zejdę na zawał, jak będę miał jakiegoś jumpscare'a czy coś.
Says he has an opportunity for me. I'll hear him out. But if that smooth talker thinks he can double-cross an angel and
Jest książka.
So that's how it works.
get away with it?
Czyli musimy znaleźć kilka książek.
What?
Mam nadzieję, że nie musimy ich w konkretnej kolejności wkładać.
Oh, he's got another thing coming. Alice? Ooh, she doesn't like liars.
Zobaczmy. Nie no. Wystarczy, że znajdziemy. Bendy, ty mnie trochę przerażasz. Wiem, że ty...
No, tak jak mówiłem. Ty mnie troszeczkę przerażasz. Wiem, że to nie twoja wina, że zrobiliście ciebie Ink Demona. Ale mimo wszystko. Ty chciałeś pomóc, ty chciałeś być dobrym Bendym. No ale tutaj, tak jak mówię, jakieś nieplanowane jumpscary. No, no, no. Ciekawe w ogóle, bo no kilka dni nie grałem, kilkanaście nawet, bo te odcinki, które wy mieliście, to były chwilę wcześniej, przed ostatnim nagrane. Ona mówiła, Alice mówiła, że ten Borys jest perfekcyjny. Było wiele rodzajów Borysa, rodzajów, kurczę, wiele kopii Borysa. Zresztą widzieliśmy u niej, u góry to, co się zastanawiałem, co się dzieje z tym Borysem, dlaczego tam on był tak, no, związany, coś było nie tak z nim, a jednak e, później spotkaliśmy Borysa tak znikąd. No ale cóż. A się okazało, że po prostu ktoś eksperymentował i czy Borys będzie kluczem do wszystkiego? Siema Bendy. O, tutaj nogi Bendiego. Pamiętamy jedną rzecz.
I can get across here if I can find a way to fix this.
Musimy to naprawić. Repair Bridge. Yy, pamiętamy, że tutaj na przykład Ink Demon nie lubi, jak się niszczy wizerunki Bendiego. Co tu wyskoczy? Nie wygląda to dobrze. No ale dobra. Dobra, dobra widzowie. Damy radę. Co my odkręciliśmy? Co ci jest? Będziesz chciał mnie zabić pewnie, co? A nie. Po prostu mogłem ci wziąć to. I co ja mam z tym zrobić? Ja myślę, że pójdziemy z tym tutaj. A nie wiedziałem, że to będzie tak działać. Biedny potworek. On nawet nic nie chciał nam złego zrobić. Ja wiem, że tutaj wina wszystko jakichś chorych ambicji ludzi, którzy chcą zrobić złe rzeczy, no ale co my mamy z tym zrobić? My po prostu próbujemy tutaj przeżyć. I co ja mam z tym zrobić? Repair the bridge. I gdzie ja to mogę włożyć? Tutaj. Dobrze. Tutaj brakuje nam zębatki. I po co nam to miało być tutaj? Aha, żeby to zamknąć, przerobić. I co z tego wyjdzie? Wyjdzie z tego kubek. I po co mi kubek?
Aha, dobra, już widzę. Wystarczy, że zmieniliśmy na zębatkę. <laughs> No, coś mi nie pasowało z tym kubkiem. No i patrzcie, teraz musimy znowu jakiegoś biednego tutaj potworka zniszczyć z tuszu, żebyśmy mogli przejść dalej. No ja nie wiem, tutaj Grzesiu, tutaj no my chcemy przeżyć, no ale ile można? Dokąd ten świat zmierza, moi widzowie? Niech wyskoczy tutaj zębatka, my tą zębatkę podniesiemy i zobaczmy jeszcze, jakie są symbole. Jakieś coś innego, kość. Ciekawe, czy będziemy więcej korzystać z tego. No dobra. I nagle zębatka z tuszu podziała się rzecz niesłychana, bo zmieniła się w normalną zębatkę. No, dziwny jest ten świat. Niczym jakiś tam kiedyś ktoś zaśpiewał, ale no. Ja myślę, że jest spoko. Troszeczkę zmienimy ustawienia kamerki. Mam nadzieję, że będzie git. Dobra, to jest niebezpieczne. Ja ci powiem, bohaterze tej gry, że to jest zdecydowanie niebezpieczne. Zobacz. Tam jest przepaść. Goni cię Ink Demon. A propos Ink Demona. Czy ja właśnie wypowiedziałem jego imię? Ta muzyczka. Goni cię szalona Alice Angel, która chciała cię zabić. I ty jeszcze przejeżdżasz nad takim czymś. Czy wy byście mieli tyle odwagi? No, powiem wam, że tutaj czuję, że... O właśnie. Co tutaj się dzieje? Siema rączki. Pamiętajcie, to były <laughs> łapki w górę. Znaczy były w dół, ale bywają też w górę. Także polecam <laughs> wam zostawić łapkę w górę pod tym odcinku.
I see you there, my little errand boy.
Dobra, mamy tutaj punkt odrodzenia i Alice...
Your angel is always
Tak, aniołki zawsze patrzą. Sama kurczę zawsze patrzysz.
What is it that keeps you going?
Co sprawia, że ja idę do przodu?
Is it the thrill of the hunt? The thirst for your freedom?
Żądza polowania? Czy instynkt wolności?
Or perhaps you're just looking for a little friendly wolf.
Czemu ty uważasz, że tak bardzo mi na Borysie zależy? Kim jest Borys? Co Borys znaczy w tej historii?
Better hurry, errand boy. Boris is having trouble staying in one piece.
<laughs> Borys ma problem w utrzymaniu się w jednym kawałku. No, różnie to brzmi. O, kolejny tutaj elemencik. Możemy się schować przed Ink Demonem, czyli wiemy, że...
Oh no. I just want to go home.
Gdzie ty chcesz iść? To ty sam?
When do we go home?
Kiedy pójdziemy do domu? Nie wiem. Nie wiem, to chyba nie był sam. Sam chyba został zniszczony przez Ink Demona, co? O, siema.
Przepraszam, czy ja mam jakąś siekierkę? To perfidnie <laughs> wygląda jak miejsce do odradzania. Siema, przyjaciele. Co ona wam zrobiła? Ej, to jest smutne. To jest bardzo smutne. Ten smutek w ich oczach. To są, podejrzewam, byli pracownicy. Świeczka. Co oni wam zrobili? No angels will set us free. Żaden anioł nie wyzwoli nas. Ej. Ta gra jest bardzo smutna. Czasami nie wiem, co powiedzieć. Bendy. Siema, Inkdemonie. Miło było cię poznać. Czy powinniśmy się cofać? Podejrzewam, że może to by było dobre wyjście. Ale spoko, Inkdemonie. Wiem, że w środku jesteś dobry Bendy. Podejrzewam, że już z tego Bendy'ego za dużo nie ma, ale... O, siema. Tylko nie mówcie mi, że Inkdemon was rozszarpie. Możecie przejść? Proszę was. Nie no, szkoda mi ich. I co my mamy zrobić? Nie mogę im nic powiedzieć. Oni blokują mi wyjście po prostu. No trudno, idziemy dalej. Ach, te wenty. Dobra. No, <laughs> a tak wracając do tematu poza konkursem. Tak jak mówię, święta coraz bliżej. I co my z tym mamy zrobić? Nie wiem, nie wiem. Tutaj się otworzyło jakieś przejście, którego wcześniej nie mieliśmy. Czy ja po prostu pomyliłem? Czy to jest taki duży labirynt, że ja nie wiem, co tutaj się dzieje? To jest bliżej ta odpowiedź. Siema, Inkdemonie. Ja wiem, że ty tutaj gdzieś czekasz. Ta cisza. Dobrze, wejdźmy tutaj. On jest gdzieś nad nami, to słychać. To po prostu słychać. Gdzieś biega dookoła nas. A dookoła nas las, nie. To nie jest tak. Także pół odcinka spędzonego pewnie na wentach. O, mamy wyjście. Czy jest gdzieś miejsce, w którym mogę zapisać? Gro, poproszę. O, siema, gigantyczny bendy.
Kolejne przejście tutaj. Dreams come true. Marzenia się spełniają, sny się spełniają. Come and see me. Come and see me. Nie come. <laughs> Ewentualnie come to you, my, my friends. Tak. W sensie come skomentować wy możecie, a ja mam iść. Almost there. Czyli prawie na miejscu. Alice. My się wiem, że nie lubimy. Wiem, że wykorzystywałaś mnie tutaj do swoich celów, a później chciałaś mnie zabić.
For forty years, I've built attractions that stagger the imagination.
Więc zostajmy na relacjach takich...
Colossal wonders such as the world has never seen. I have earned my legacy with sweat.
Takich no... Myślę, że... O, jakieś szkice.
Right in front of everyone.
Ty sobie tam żyj, wypuść mnie.
High-level investors from Wall Street
Ja nie wiem, no Borys trochę mi popomagał, ale Borys tak troszeczkę, no czasem je zostawiał. Trochę się bał, uratował mi życie, no dobra. Ale proponuję, żebyśmy się rozeszli. Nie każ mi patrzeć na cierpienie Borysa, ja sobie pójdę dalej. Każdy będzie zadowolony. O. Wygląda mi to na jakąś lokację walki z kimś, a ja nie mam żadnej broni. Ale wiecie co mam? Punkt zapisu!
Another day, another dollar.
I myślę, że tak krócej po przerwie powiem, że wy lubicie takie krótsze odcinki, częściej, ale krótsze. Także zobaczymy się w kolejnym odcinku. Być może od razu tutaj zrobimy teraz dwa trzy dni pod rząd bendy and the Ink Machine, także widzimy się za trochę. Pamiętajcie o zostawieniu komentarza, łapki w górę i papa hej!